Mamy dzisiaj sobotę, 15 lipca, 196. dzień roku pańskiego 2023. Czy możemy założyć spokojnie, że Jezus nauczał 1990 lat temu? Wszystkie siły, które współdziałały, aby usunąć z naszych okolic diaspory i spalić synagogi, miały wspólny cel: zatarcie obrazu biblijnego, jak to tylko możliwe. Postaram się dzisiaj rano nieco odgruzować dla Was obraz normalnego poranku, jaki Jezus spędzał, gdy chodził i nauczał osobiście na terenach obecnego Izraela, Jordanii, Syrii czy Libanu, na ulicach miast, prowincji czy w synagogach. Na poranne modlitwy w tradycji żydowskiej najogólniej składa się taki zestaw. Poranne błogosławieństwa, psalm 96. Błogosławieństwa przed Szemą, Szema. Błogosławieństwa po Szemie. Szabat, szabatowy poranek Amida i musaf Amida. Birchot Ha-Szachar, czy Aszachar. To po hebrajsku oznacza błogosławieństwa poranne. Odnosi się do serii błogosławieństw recytowanych w tradycji żydowskiej po przebudzeniu rano. Błogosławieństwa te wyrażają wdzięczność za różne aspekty życia i potwierdzają boski wpływ na codzienne czynności. Oto tradycyjne błogosławieństwa Bir hot, a Shahar. Mode ani. Jest to pierwsze błogosławieństwo odmawiane po przebudzeniu, wyrażające wdzięczność za odnowienie duszy i uznanie obecności Boga. Elohai Neshamach to błogosławieństwo dzięki Bogu za powrót duszy do ciała po śnie i uznanie boskiego stworzenia życia. Asher jacar. To błogosławieństwo uznaje Boga za uzdrowiciela całego stworzenia, szczególnie w odniesieniu do ludzkiego ciała, jego różnych układów. Birkot Hatora, seria błogosławieństw odmawianych przed przystąpieniem do studiowania Tory, wyrażająca wdzięczność za przykazania i możliwości uczenia się ich. Te błogosławieństwa są istotną częścią porannej rutyny dla wielu Żydów, oferując możliwość wyrażania wdzięczności, uznania roli Boga w codziennym życiu. Należy zauważyć, że w różnych społecznościach i tradycjach żydowskich mogą istnieć określone różnice i zwyczaje osobiste. Psalm 90 brzmi następująco. Śpiewajcie Panu nową pieśń. Śpiewaj Panu cała ziemią. Śpiewajcie Panu... Błogosławcie Jego imię, opowiadajcie o Jego zbawieniu dzień po dniu. Głoście wśród narodów Jego chwałę, wśród wszystkich ludów Jego cuda. Wielki bowiem jest Pan i godny wszelkiej chwały. Straszliwy nad wszystkich bogów, gdyż wszyscy bogowie narodów są Bożkami, a Pan uczynił niebiosa, cześć i majestat przed Jego obliczem, moc i piękno w Jego świątyni. Oddajcie panu rodziny narodów, oddajcie panu chwałę i moc, oddajcie panu chwałę jego imienia, przynieście dary, wejdźcie do jego przedsionków, oddajcie panu pokłon w ozdobie świętości. Niech cała Ziemia drży przed nim. Mówcie wśród pogan, pan króluje, świat będzie utwierdzony, aby się nie poruszył, i on będzie sądził ludzi sprawiedliwie. Niech się weselą niebiosa i niech raduje się ziemia, niech zaszumi morze i to co jest w nim. Niech radują się pola i wszystko co jest na nich. Wtedy radośnie wykrzykną wszystkie drzewa leśne przed obliczem Pana, bo idzie, zaprawdę idzie, aby sądzić ziemię. Będzie sądził świat a sprawiedliwości, w sprawiedliwości a narody swojej prawdzie. Błogosławieństwo przetrzyma Izrael, jedną z dwóch najważniejszych obok Amidy modlitw w judaizmie. Szema składa się z biblijnych fragmentów, powtórzonego prawa 6, 4, 9, powtórzonego 11, 13, 21, liczb 15, 37. Słuchaj Izraelu, Pan, nasz Bóg, Pan jest jeden. Będziesz miłował Pana, swego Boga, całym swym sercem, całą swą duszą i z całej swej siły, a te słowa, które ja dziś nakazuję, będą. W, to, w Twoim sercu i będziesz je często przypominał swoim synom, rozmawiał o nich, przebywając w swoim domu, idąc drogą, kładąc się i wstając. Czy je jako znak do swoich rąk i będą jako przepaski między Twymi oczami? Wypiszesz je też na odrzwiach swego domu i na swoich bramach, powtórzonego prawa, sześć 4 do 9. A jeśli będziecie pilnie słuchać moich przykazań, które wam dziś nakazuję, abyście miłowali Pana swego Boga i służyli mu z całego swego serca i całą swoją duszą, wtedy dam waszej ziemi w odpowiednim czasie deszcz, wczesny i późny i będziesz zbierał swoje zboża, swoje wino i swoją oliwę. Dam też trawę na Twoich polach dla twego bydła, a będziesz jadł do syta. Strzeżcie się aby wasze serce nie dało się zwieść abyście nie odstąpili i nie służyli innym bogom i nie oddawali im pokłonu bo wówczas zapali się gniew Pana przeciwko wam i zamknie on niebo aby nie było deszczu i aby ziemia nie wydawała swego plonu i szybko wyginiecie z tej dobrej ziemi którą Pan wam daje Weź sobie te słowa do swego serca i do swej duszy, przywiążcie je do swojej ręki jako znak i niech będą jak przepaski między waszymi oczami. Nauczcie ich swoje dzieci, rozmawiajcie o nich, gdy siedzisz w domu i gdy będziesz w drodze, gdy się kładziesz i gdy wstajesz. Wypisz je też na odrzwiach swego domu i na swoich bramach, aby się mnożyły wasze dni i dni waszych dzieci w ziemi, którą Pan poprzysiągł dać waszym ojcom, dopóki niebo będzie trwać i ziemia. Powtórzonego prawa 11.13.21 UBG. I pan powiedział do Mojżesza: Przemów do synów Izraela i powiedz im, aby zrobili sobie frędzle na skrajach swoich szat przez wszystkie pokolenia, a do frędzli niech przyprawią sznurek z błękitnej tkaniny i będziecie mieć te frędzle, żebyście nie spoglądali i przypominali sobie wszystkie przykazania Pana, aby je wypełnić, a nie podążali za własnym sercem i własnymi oczami, za których idąc cudzołóżylibyście, cudzo abyście pamiętali i wypełniali wszystkie moje przykazania i byli święci dla Waszego Boga, a jestem Pan, który Was, Bóg, który Was wyprowadził z ziemi Egiptu, aby być Waszym Bogiem. Ja jestem Pan, Wasz Bóg. Przepraszam. Księga Licz 15, 37, Czas na amidę. Jest ona jedną z najstarszych modlitw w judaizmie synagogalnym. Ostatecznie opracowaną, jak podaje Talmud, przez Gamaliela II pod koniec I wieku naszej ery. Jej odmawianie zastępuje kult ofiarny po zburzeniu II świątyni przez Rzymian, znowu Rzymian, w 70. roku naszej ery. Poddajcie Panu synowie mocarzy, poddajcie Panu chwałą i moc. Oddajcie Panu chwałę należną Jego imieniu. Oddajcie Panu pokłon w ozdobie świętości, głos Pana nad wodami. Zagrzmiał Bóg chwały, Pan nad wielkimi wodami, głos Pana, potężny głos Pana, pełen majestatu, głos Pana łamie cedry, łamie cedry Libanu i sprawia, że skaczą jak cielę. Liban i Sirion, młody jednorożec. Głos Pana. Krzesze, łomienie ognia, głos Pana wstrząsa pustynią, Pan wstrząsa pustynią Kadesz, głos Pana sprawia z bólem, rodzą łanie i ogałacają się lasy, a w jego świątyni każdy opowiada o jego chwale. Pan zasiada nad potopem, Pan zasiada jako król na wieki, Pan doda mocy swojemu ludowi, Pan błogosławi swój lud pokojem. Psalmów 29, 1-11. do Oczywiście ilu rabinów, tyle sposobów na odprawienie szabatu. Ja dzisiaj pokazałem Wam swój, na dziś oczywiście, rano i wieczorem, również czytam swoje porcje Biblii. Jesteśmy na Jeremiasza 14 i 15, więc zapraszam do codziennego czytania ze mną, bo czasu coraz mniej. Zastanówcie się, gdy staniecie przed Bogiem, jakie usprawiedliwienie znajdzie się, czy będziecie go szukać, gdy przyjdzie do znajomości Biblii. A nie mam wątpliwości, że będzie o tym mowa. Szabat, szalom. Szabat, szalom, szabat, szalom, szabat, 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 szalom. שבת שלום, שבת שלום, שבת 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 שלום. אה שבת שלום, שבת שלום, שבת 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 שלום. שבת שלום, שבת שלום. Siabat, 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 shalom. No, będąc w Izraelu, e, byłem na, naprawdę na różnych szabatach. Od ultraortodoksyjnych, poprzez e, średnioortodoksyjne, poprzez szabaty mesjańskie w środowiskach, e, które uznały Jeszua, Hamaszyja, Jezusa Chrystusa Panem i Zbawicielem. Również i w Polsce byłem na szabatach. Nawet jeden tak zwany wielki szabat, który nazwałem, zorganizowałem u siebie i dziękuję bractwu z Wrocławia, które przyjechało, żeby pokazać, jak oni odprawiają swój szabat. Jeszcze raz, nie ma czegoś takiego jak to jest szabat dobry, a to jest szabat zły. Nie ma czegoś takiego. Każdy robi to po swojemu. Gdyż, tak jak wczoraj powiedziałem w modlitwie, to Pan Jezus jest Panem Szabatu i On nam pokazał i pokazuje, w jaki sposób prawidłowo, nielegalistycznie, ale w sercu, bo on bada nerki i serca go spędzić, więc cieszmy się wolną chwilą. Powiem wam, u mnie naprawdę działa. W piątek jak jestem w normalnym trybie, bo teraz to mam szabat przez cały tydzień. To już nie pierwszy, bo ten szabat już u mnie trwa z miesiąc, aczkolwiek cały czas pracuję, bo. Prawdziwy odpoczynek jest właśnie wtedy, kiedy ty masz czas nad tym, żeby się zastanowić, co Bóg tobie dał i jak Ty to wykorzystałeś, i w jaki sposób możesz dla niego lepiej służyć i umęczyć się troszeczkę tym, popokutować. Wiecie, taki wewnętrzny szabat to jest takie podsumowanie tygodnia. I jak mam znajomych, którzy nie sprzątają w nic po sobie, i sprzątają dopiero, aż ich zagruzują śmieci, tak jakim zwracam uwagę na to, że zacząłem sprzątać wokół siebie i się zaczęło robić czysto, z każdym dniem, jest coraz czyściej, z każdym tygodniem, bo jest coraz mniej do sprzątania, masz rutynę wyrabiasz, nawyk wyrabiasz i zaczynasz być coraz bardziej czysty. I w tej czystości zaczynacie być skuteczniejsi, bo jak macie uporządkowane narzędzia, to się nie krzątacie i przy remontach wszelkiego rodzaju, tylko potrzebujecie młotek. bierzecie, wiecie, gdzie jest młotek, potrzebujecie śrubokręt, wiecie, gdzie jest śrubokręt. I to samo jest właśnie w. Porządku, który i wynika z, odpoczyn z odpoczynku. W piątek odpoczywam, znaczy sprzątam, porządkuję, potem w sobotę odpoczywam, a w niedzielę e, już zaczynam tydzień. No spokojnie, bo większość ludzi w Polsce w niedzielę właśnie spędza ten czas chodząc po kościołach, a potem uprawiając grille i wszelkiego rodzaju inne rzeczy, które mają z odpoczyniem Bożym, bądź w to więcej bądź mniej wspólnego. Dobry. Nisto, wracam skończyłem dla Was nagranie, trochę tego będzie. Teraz to zmontuję i, i, i tyle. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam troszkę kultury żydowskiej, e, czyli kultury, w której urodził się Mesjasz, król Żydów, bo tak przybili, przybił Piłat tablicę na jego e, krzyżu e, ku potężnym sprzeciwie ludzi, którzy go na ten krzyż e, zaprowadzili, bo nie zgadzali się z tym, jaką głosił prawdę, a głosił prawdę prawdziwą od Boga, bo był Bogiem na ziemi w ciele chciał im, tym biednym ludziom pokazać, jak to powinno wyglądać. Dzięki Bogu mamy Biblię, możemy ją czytać i dzięki Tobie, Panie Jezus, że pokazujesz nam, jak chcesz, żeby to wyglądało po niemal dwóch tysiącach lat od Twojego ukrzyżowania, od Twojego bycia na tej ziemi. Aczkolwiek tak, no, mamy 2023 rok liczony plus minus trzy lata od narodzin Jezusa. Potem trzeba do tego odjąć te 30 lat, kiedy zaczął nauczać, 3 lata ostrego nauczania, przygotowywania swoich apostołów, by ponieść na krzyżu ofiarę za nas wszystkich, byśmy nie umierali, a mieli życie wieczne, bo Bóg jest Bogiem sprawiedliwym, On nie może odstępować ani na lewo, ani na prawo od swego prawa, bo co to był za Bóg? Bóg jest niezmienny, to my się zmieniamy. No, i jeżeli jasno powiedział, że karą za grzech jest śmierć, a sobie przyłożymy linijkę do dziesięciu przykazań i sobie uświadomimy, czy kłamiemy, czy cudzołożymy, czy kradniemy, czy bluźnimy, czy nie naszujemy ojca, jesteśmy skazani na śmierć. Karą za grzech jest śmierć. No, i Bóg jest sprawiedliwy, dlatego w swojej genialnej miłości i swoim bóstwie. Przyszedł na Ziemię i został ukrzyżowany tutaj, żeby odkupić nas swoją własną krwią. No przecież to jest piękne! Jak można tego nie widzieć! I dlatego mamy życie wieczne w Nim, w Mesjaszu, Jeszu, w Jezusie Chrystusie. I dlatego tak się cieszę, że znalazłem go i że mogę go studiować i nie mogę się doczekać, aż go zobaczę. Więc yy, maranata, przyjdź Panie Jezu, jak najszybciej. Przyjdź Panie Jezu i odmień ten świat, bo, bo naprawdę myślę, że jak się pokażesz to trochę ludzi zrozumie, ale ci, którzy wcześniej zaczną szukać i zrozumieją, będą naprawdę szczęśliwi. <laughs> Cześć.